Trawienie białek. Enzymy biorące udział w trawieniu białka. Pepsyna rozkłada białka na mniejsze peptydy, hydrolizuje wiązania aminokwasów aromatycznych oraz wiązania między leucyną i glutaminą. Trypsyna działa na wiązanie peptydowe utworzone przez lizynę lub argininę. Chymotrypsyna hydrolizuje wiązanie peptydowe między aminokwasami wojewódzka asami aromatycznymi, fenyloalanina, tyrozyną, tryptofanem. Elastaza hydrolizuje wiązania utworzone przez małe aminokwasy, serynę, glicynę, alaninę. Karboksypeptydazy uwalniają końcowe aminokwasy. Żołądek pepsyna i V. Polipeptydy. Dwunastnica i trypsyna, chymotrypsyna, elastaza. V. Oligopeptydy, 2,6 aminokwasów, wolne aminokwasy. Jelito i cienkie i aminopeptydazy, dwupeptydazy. V. Wolne aminokwasy, dwupeptydy i trójpeptydy. Faza trawienia. Miejsce. Enzymy. Efekt. 1. Żołądkowa. Żołądek. Kwas solny. Pepsyna. Denaturacja. Duże peptydy i wolne aminokwasy. 2. Trzustkowa. Światło jelita cienkiego. Trypsyna. Chymotrypsyna. Elastaza. Karboksypeptydazy. Wolne aminokwasy i oligopeptydy 2,8 aminokwasów. 3. Jelitowa. Kosmki jelitowe. Endopeptydazy. Aminopeptydazy. Wolne aminokwasy, dipeptydy. Tripeptydy.